Cześć, witam serdecznie wszystkich fanów Stara ponownie. Tym razem z kolejnymi czterema gazetkami 46, 47, 48 i 49. Miał być film z montażu, niestety karta, na której nagrywałem film, jest uszkodzona. W sklepie mi powiedzieli, że tylko i wyłącznie pozostaje zaopatrzyć się w nową, więc będę musiał kupić nową. Teraz nagrywam jeszcze na jednej takiej mniejszej, starej, krótki filmik pokazowy, co zmontowałem z tych czterech kolejnych numerów. Na pewno z jednego numeru, bodajże z numeru 47, będę składał reklamację odnośnie tego elementu. Jest to tylny lewy bądź prawy zderzak, już mniejsza z tym. I problem polega na tym, że mocując w tym miejscu płytkę LEDową, mamy przykręcić ją śrubkami HP, takimi małymi, srebrnymi. Niestety nie zgrywają się otwory do śrubek i nie idzie przykręcić ani z jednej, ani z drugiej strony. Na obydwóch jest ten sam problem. Jest dosyć spore przesunięcie o kilka milimetrów i nie chce się to zmontować. Pytanie, czy są źle odwiercone śrubki na płytce LEDowej, czyli tej części elektrycznej, czy jest błąd na tych plastikowych elementach. Więc jak domyślacie się, tych elementów nie zmontowałem. Poza tym zmontowałem klosze od migaczy tylnych. Niestety nie mogę ich zamontować. Poczekam, aż będzie reklamacja. Niestety w poniedziałek dopiero reklamację będę składał. Oraz tylna lampka światła wstecznego. Także to odkładam na bok. Zeszyty też. Niestety mogę Wam tylko dzisiaj zaprezentować efekt pracy, którą udało mi się zrobić, aczkolwiek nie do końca skończyłem całość. Delikatnie chwycę ramę już z zamontowanymi kołami. Jak widzicie, tak to się prezentuje. Sprawa jest dość delikatna, ponieważ taśmy, o których mówiliśmy, zawsze był problem, czy to jest lewa, prawa, do wewnątrz, zewnątrz. Tak delikatne są, że gdy zamontowałem, były całe, ale w dalszej części montażu niestety dwa elementy pękły, czyli tu mi pękł i tu mi pękła taśma.
I po prostu na koniec będę starał się to jakoś zlepić, bo nie ma szans, żeby te elementy wytrzymały długo. Prędzej czy później i tak pękną. Jest tak ciężki ten element teraz w tym momencie po skręceniu, że po prostu jest to dość spory ciężar, obciążenie dla tych drobnych elementów. Mogli to rozwiązać inaczej. No dali nam taki badziew, więc będziemy musieli sobie z tym jakoś poradzić, skleić to, żeby to tylko tak było widoczne, że to jest w całości. Po zmontowaniu całej ramy z kołami i z osią środkową sprawdziłem, czy oświetlenie nadal działa. Oświetlenie nadal mi działa, nic nie uszkodziłem podczas przykręcania poprzednich i dalszych elementów. No i cóż, jak widzicie, kawał klocka już się zrobił. Jest już coś widać. Zobaczymy, co będzie dalej. Stoję z oświetleniem tylnym. Nie ruszę tego, dopóki nie otrzymam zeszytu z reklamacją. Jeśli kolejne elementy przyjdą też takie same, będzie trzeba wkleić płytkę z oświetleniem na klej. Nie robię tego teraz, bo może być błąd właśnie na tych dwóch elementach. Z 49 numeru jeszcze udało się zmontować w całości przednie zawieszenie. Jest w całości już zmontowane. Tak jak widzicie, tu resorek sobie pracuje. Trzeba zwrócić uwagę podczas montażu, żeby odwrotnie tego elementu nie zamontować, ponieważ ta strona jest dłuższa, a ta jest krótsza. Wtedy będziecie musieli demontować elementy, jeśli przekręcicie element na drugą stronę. Bardzo mi jest przykro, że nie zobaczycie filmiku, który był kręcony z montażu. Było sporo zabawy. Naprawdę elementy za tak duże pieniądze, niektóre są zbyt delikatne. No mogłyby być lepsze. Sam model zaczyna się prezentować jakoś, już coś widać. Fajnie, że stoi już na tych kołach. Będzie go można gdzieś już odstawić i za bardzo nie ruszać <laughs> za dużo, bo jak mówiłem, te taśmy z boku, które popękały, proponuję Wam nie montować zgodnie z instrukcją, jak jest pokazane, a zamontować je dopiero w momencie, gdy będziecie już na etapie montowania kół do osi. Wtedy zamontujcie te taśmy boczne.
Jeśli się komuś udało te taśmy ograniczające dobrze zamontować i jeszcze trzymają, nie pękły, no to się bardzo cieszę. Ja tych elementów nie będę reklamował, ponieważ się nie opłaca. Też może być ryzyko, że prędzej czy później i tak pękną, więc postanowiłem, że je skleję w momencie, gdy już będzie ostateczna taka chwila, żeby można było to pokleić. Także to tyle, moi drodzy. Więcej nic Wam nie pokażę. Ewentualnie z zeszytu 49 możemy zerknąć, co będzie w numerze 50. Będzie przednia lewa rama, górny wkręt amortyzatora. Więc za dużo elementów nie będzie w 50 numerze, ale będziemy już pewnie przechodzić do montażu dalszej części ramy, gdzie pewnie już będzie umieszczona kabina w przyszłości. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie chociaż kciuka w górę, suba. Mam nadzieję, że następny film już będzie w całości kompletnie nagrany. Trzymajcie się ciepło. Życzę powodzenia w montażu. Miłej zabawy przy skręcaniu. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!